Maiden, siad. Dobrze siad. Dobrze siad. Maiden, waruj. Dobrze waruj, zostań. Dobrze waruj, Maiden. Maiden, turlaj się. Dobrze turlaj się. Chodź po nagrodę. Proszę bardzo. Dobrze turlaj się. Maiden, siad. Maiden, zostaw. Fuj. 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 <laughs> To się wytnie, okej? Fuj. Zostaw. Fuj. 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 Proszę. <laughs> Dobrze. Maiden? Proszę. Zostaw. Fuj. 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 Proszę. Maiden, siad. Maiden, waruj. Maiden, turlaj się. Dobrze, Maiden, proszę bardzo. Maiden, turlaj się. Dobrze, turlaj się, proszę bardzo. Maiden, siad.